No witam, z taki dwa tysiące szesnasty. Nie możecie się doczekać do drugiego kwietnia, czyli w tą sobotę na tą walkę freestyle'ową, co będziemy brali udział w Ozorkowie. Wiem, wiem, bo dużo ludzi yy, nie może się doczekać, żeby nas zobaczyć na żywo, a nie przez internet. No musicie czekać. Przyjedziemy, zobaczycie nas na żywo, a nie tylko przez internet i pitolenie o, nie wiem, o głupotach, przeproszenie. Po prostu zobaczycie nas na żywo, pogadacie z nami. Tak mówię, zapisaliśmy się na ten freestyle hip-hopowy w Ozorkowie, będziemy. Zrobimy hałas. No i tak zro- zrobi się sam hałas, bo jak zobaczycie nas, to wy zrobicie, zrobicie hałas, że takie kobra są na bitwę freestyle'ową. No ale tak jak mówię, no ci co są z innych miejscowości, możecie przyjechać do Ozorkowa, zobaczyć nas na żywo, a nie tylko przez internet. Na żywo z nami pogadać, pożartować, inne rzeczy. Yy, popytacie nas, zapytacie ogólnie i, i sami ocenicie, jak my się zachowujemy, czy pomiędzy internetem a rzeczywistość jest inna, czy to samo. To wszystko jest od was w zależności, nie ode mnie. I pozdrawiam w ogóle i czekajcie do drugiego kwietnia.